Siemanko w kolejnym odcinku Złotej Piątki. Dzisiaj nieco magicznego świata, gdyż zaprezentujemy Wam 5 najsłynniejszych sztuczek magicznych oraz w niektórych przypadkach wyjaśnimy zasady ich działania. Siadajcie wygodnie, cześć wszystkim, zaczynamy! Na początek coś, co zna każdy z nas. Nie trzeba przecież interesować się magią, żeby wiedzieć, na czym polega trik wyciągnięcia królika z kapelusza. Nieodłączny element pokazów dla dzieci zyskał ogromną popularność i jest praktykowany przez większość początkujących magików. Stojący za stołem iluzjonista kładzie na blacie swój kapelusz, zapewniając wcześniej widownię o tym, że jest on całkowicie pusty. I nie ma w tym żadnego kłamstwa. Kapelusz jest pusty, ponieważ królik, który za chwilę się w nim znajdzie, znajduje się w siatce przywiązanej do stołu. Siatka jest schowana przed widownią, a sprytny magik odwraca uwagę obserwujących na tyle, aby mógł niepostrzeżenie przełożyć zwierzaka. Na koniec kilka ruchów różdżką i wielkie zdziwienie nieświadomych widzów. Jednym z ciekawszych trików, który podnosi nieco ciśnienie publiczności, jest przecięcie skrzyni, do której wcześniej wchodzi piękna asystentka. Napięcie rośnie z każdą minutą, a w oczach widzów pojawia się strach, bo przecież nikt nie chciałby oglądać na żywo poćwiartowanej pięknej kobiety. Dramatyczna muzyka oraz poważna mina iluzjonisty tylko dodaje niepewności, ale spokojnie, nic złego się nie stanie. Podstawą całego triku jest niecodzienna zwinność oraz podwójna obsada. W skrzyni bowiem znajduje się druga osoba, o której rozgorączkowani widzowie nie mają pojęcia. Ważne jest również specjalne położenie pudła, które pod odpowiednim kątem sprawia wrażenie o wiele mniejszego niż jest w rzeczywistości. Z takim przygotowaniem rozcięcie piłą, nożem czy mieczem nie sprawia żadnego problemu, a piękne asystentki wychodzą uśmiechnięte i bez szwanku. Jednym z najbardziej popularnych trików ulicznej magii jest lewitujący mnich lub inna osoba ubrana obowiązkowo w szerokie, zwisające ciuchy. Trzeba przyznać, że sztuka robi piorunujące wrażenie i na pierwszy rzut oka może zachwiać naszym światopoglądem. Czyżby Hogwart istniał naprawdę? Cóż, nic nam o tym nie wiadomo, ale wiemy, jak w łatwy sposób można lewitować na ulicy i jeszcze zarobić przy tym trochę drobnych. Kluczem do sukcesu jest w tym przypadku odpowiednia konstrukcja składająca się ze stabilnego podłoża, mocnego słupka i w miarę wygodnego, aczkolwiek dobrze schowanego siedziska. Wszystko połączone ze sobą w odpowiedni sposób i ukryte pod ciuchami. Odpowiedni kąt zastosowany w konstrukcji pozwala utrzymać się magikowi na miejscu i zadziwiać kolejnych niczego nieświadomych przechodniów. Na podobnej zasadzie do poprzednika działa również sztuczka związana z lewitacją drugiego człowieka. Zahipnotyzowana lub nie asystentka podnoszona jest przez magika siłą jego woli i utrzymywana w powietrzu przy pomocy prawdziwych czarów. Przekładanie koła hula hop ma nas tylko utwierdzić w przekonaniu, że kobieta nie wisi na żadnej linie ani nie opiera się na żadnym blacie. Można się nabrać, ale wytłumaczenie tego triku jest bardzo proste. Szeroka sukienka kobiety zakrywa urządzenie do podnoszenia, a jedna z rąk magika odpowiedzialna jest za podnoszenie i opuszczanie. Widzowie skupieni na hula hopie zapominają o całej reszcie, w efekcie czego zachodzą w głowę, jakim cudem kilkudziesięciokilogramowa osoba unosi się w powietrzu.
Na koniec coś, czego być może nie zobaczycie na żywo, ale trik warty jest przypomnienia. W 1993 roku najsłynniejszy i bez wątpienia najlepszy iluzjonista David Copperfield sprawił, że na oczach widzów zniknęła Statua Wolności. W czasach, gdy dostęp do internetu nie był tak powszechny jak dzisiaj, wyjaśnienie tego triku było nie lada zagadką i ludzie na całym świecie nie mogli znaleźć rozwiązania. Dzisiaj wiemy, że cała scena oraz miejsca widowni były umieszczone na ogromnej platformie, która w bardzo wolnym tempie mogła się obracać. Dodatkowo z dwóch stron statuły zostały ustawione wielkie filary, z których później spuszczona została ciemna zasłona. Całe wydarzenie miało miejsce późnym wieczorem w miejscu, gdzie oprócz Statuły Wolności nie było wielu charakterystycznych obiektów. Wystarczyło więc w pewnym momencie zasłonić statuę i obrócić widzów w inną stronę, a na ich oczach pojawił się szok, niedowierzanie, a być może i przerażenie. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Bierzemy się za składanie kolejnych, a wy w tym czasie przeglądajcie resztę naszych materiałów. Zapraszam również na kanał Lektora, czyli mój, gdzie znajdziecie całą serię wyjaśnień trików i sztuczek iluzjonistycznych. Trzymajcie się, cześć!